Witam serdecznie na kolejnej lekcji z cyklu Jak to przetłumaczyć język angielski na co dzień. Dzisiaj będziemy prosić kogoś, żeby nam wyciągnął pieniądze z bankomatu. Czyli oto krótka scenka, jaką przygotowałem na dziś. Osoba A. Gdzie idziesz? Do bankomatu. O, super. Możesz mi wyciągnąć 100 dolarów czy tam 100 złotych? Jak to przetłumaczyć? Czy możesz mi wyciągnąć? Ok, pauzujemy sobie filmik, za jakieś 10-15 sekund filmik ruszy i podamy sobie prawidłową wersję wraz z analizą, a wy w międzyczasie spróbujcie to przetłumaczyć. I witam z powrotem po krótkiej przerwie, czyli najpierw pytanie, gdzie idziesz? Oczywiście ta osoba idzie w tym momencie, czyli czas present continuous. Where are you going? Going. Nie czytam końcówki tej G, czyli nie mówię going, tylko going, bo tu mamy n nosowe. Do bankomatu oficjalna nazwa na bankomat to jest ATM. Natomiast w języku codziennym, czyli na przykład do kolegi, raczej powiemy cash machine, ok? Cash, uwaga na wymowę, bo tak wszyscy sobie mówią przez A cash, a tu jest ta sama samogłoska, co jest w kocie, ok? Czyli kot to nie jest cat, tylko cat, czyli cash machine. Zauważcie też, że są różne rodzajniki, bo tu mamy samogłoskę, czyli an ATM, a tu jest a cash machine. Oh, great, czyli super. Can you withdraw? Can you take out? Macie do dyspozycji dwa czasowniki. Tu macie phrasala, a phrasale z natury są nieformalne, czyli do kolegi i tak dalej, może w rodzinie użyjmy raczej take out. Withdraw jest ciut bardziej oficjalne, nie że jakieś super formalne, po prostu ciut bardziej oficjalne. To jest ciekawy w ogóle czasownik, on znaczy na przykład wycofać, tak? Na przykład wycofać się z jakiegoś konkursu. Withdraw. Czyli can you withdraw albo can you take out $100 for me, czy też złoty, no to 100 zlotys for me. Ok, dzięki, napiszcie, którego czasownika użyliście i czy w ogóle wpadliście na te czasowniki.